Dzień doberek, jacy punktualni. Wszyscy gotowi na dzień pełen wyzwań i niespodzianek?
Tak!
Fantastycznie! To co, dzisiaj dla odmiany zaopiekuje się wami moja koleżanka Eli.
Juhu! Dziewczyny rządzą!
To co, możemy przyjrzeć się Wallaby? Masz chwilę?
Bo to jestem.
Tak, słucham.
A ile tak mniej więcej pożarów pani zgasiła?
Całe mnóstwo.
No czyli ile, bo na pewno nie tyle, co wujek Sam. Zaraz do niego zadzwonię.
No dobra, biwak na świeżym powietrzu, zasada pierwsza. To teraz przejdziemy do grillowania. Kto ma ochotę mi pomóc?
Ja! Ja! O nie, nie ma zasięgu. Jak tu nie ma, to trzeba iść gdzieś wyżej.
Pierwsza sprawa. Podłączamy butlę z gazem do naszego grilla. I tu trzeba zachować maksymalną ostrożność, zwłaszcza że zaraz obok jest ognisko.
To ja mogę! Nie, bo ja chcę!
Hej, dziewczyny, bo zaraz... Chwila. A gdzie James?
Wziął telefon i tam sobie poszedł szukać sygnału.
Dobra, zostajecie tu i niczego nie dotykacie, jasne? Za chwilę jestem.
A ja i tak wiem, jak się podłącza taką butlę.
Ej, ja też wiem.
Zostaw, ja chcę!
Pani Eli prosiła, żeby niczego nie dotykać.
Puszczaj! To ja chcę! O nie! O nie!
James! James!
Tutaj! Tutaj jestem! O!
Oh. Nic się nie bój. Nie denerwuj się, nic ci się nie stanie. Trzymaj się mocno, trzymasz się i... Teraz prawa stopa powoli w dół. Super, tak jest. Bardzo dobrze, jeszcze kawałeczek i dam radę cię złapać. O to chodzi, brawo! Już zaraz będziesz na dole. Jak będziesz gotowy, pop... O, mam cię. O? Chyba jednak zadzwonimy sobie do wujka Sama.
Pożar lasu w okolicach młyna nad rzeką.
Pali nam się las w okolicach młyna.
Tak jest, już lecimy. Penny, bierz Jupitera, widzimy się przy młynie.
No dobra, wszyscy cali?
Tak! Norman nas uratował. Kazał się odsunąć i stanąć pod wiatr. Leci strażak Sam!
Rzeczywiście dość szybko się rozprzestrzenia.
Penny, ze mną! Trzeba załatwić ten ogień.
Bardzo przepraszam, że tak sobie poszedłem bez pozwolenia.
Nic się na szczęście nie stało, ale następnym razem po prostu daj komuś znać.
I ja. I my w sumie też przepraszamy.
Chyba za bardzo chciałyśmy pomóc.
Tak, obie doskonale wiecie, że z gazem nie ma żartów, prawda? I najlepiej się do takich butli w ogóle nie dotykać.
<laughs> Powiem ci, że po prostu uwielbiam ten nasz konkurs na największe warzywo.
No cześć, bardzo elegancki kalafior, brawo!
O, dziękuję bardzo! Ale w porównaniu z burakiem Trevora to takie nic.
Ojej, Dilys, a jak ci pokażę moje rzodkieweczki?
A tu nam chyba kogoś brakuje. Kto się nie pojawił?
Ale się tata zdziwi, jak zobaczy naszą dynię. Nic mu nie mówiłam, że pożyczyłam Porostmastera 2000. <laughs> Ja nie wiem, czy my tam dojdziemy? Słuchajcie, nie da się jakoś inaczej toczyć tej wielkiej dyni?
Mówię wam, wszyscy padną z wrażenia. Pontypandy w życiu nie widziało takiej wielkiej dyni. Dobra, James, stój! Jesteśmy już na górze!
James, stój!
O nie! Wózek się rozpędza, a jak go przygniecie?
Uważaj, dynia!
Co? Co jest? Ratunku!
Ojej, strasznie szybko jedzie.
Dzwoń po strażaka Sama! Na pomoc! Na pomoc!
No nieźle.
James siedzi na wózku z wielką dynią i pędzi bardzo szybko przez park.
James siedzi na wózku z jakąś wielką dynią i pędzi prosto przez park. Koleżanko Phillips, możesz pojechać po Sama do parku?
Tak jest, kapitanie!
Eli? Gazu za dynią!
Spokojnie jesteśmy. Zaraz będzie po wszystkim, słyszysz? Dobra, spróbuj się do mnie powoli przysunąć. Dasz radę?
Nie mogę, wujku, bo ja mam szelki, które są przyczepione do dyni.
Słuchaj, musimy się pośpieszyć. Zaraz wjedziemy na klify.
Ale wujku, my zaraz spadniemy.
A właśnie, że nie spadniemy. Trzymaj się mnie!
I po strachu cali i zdrowi.
Uuu, warzywa w strzępach. Ciężko będzie wybrać zwycięzcę.
Wszystko to twoja wina, wiesz? Gdybyś umiał w ogóle prowadzić, to byśmy to wygrali na stówę.
Co? Moja wina? Poważnie?
No wiesz, mnie się wydaje, że próbowaliście dowieść swoją dynię na konkurs i tyle. Nie zawsze trzeba zrzucać na kogoś winę.
No ale tak czy siak wypadałoby wybrać zwycięzcę.
O, proszę bardzo, została mi jedna marchewka.
Uwaga, mamy zwycięzcę!
O, Trevor, ja wiedziałam, że twoje marchewki są najlepsze.